Tutaj, tak jak już Pani nadmieniła, to nie jest wszystko, co właściwie wszystkie działy tego, co robię, jest tylko pastel i malarstwo olejne. Zajmuję się też i grafiką, i tutaj właśnie w dziedzinie grafiki odniosłem jakieś takie najważniejsze sukcesy. Ale tak mimo wszystko to jednak chyba przede wszystkim jestem malarzem i najbardziej jakoś odpowiada mi malarstwo olejne. Tutaj są wyeksponowane prace w tonacji takiej wybitnie zielonej. Miałem taki okres kilka lat temu, on się już chyba tak kończy powoli, gdzie kiedy zacząłem malować w takich w tonacji zielonej i to takiej intensywnie zielonej. Mnie chodziło o to, żeby jakoś zmierzyć się, jakoś ukazać ten taki moment w przyrodzie. To ma miejsce gdzieś koniec maja, początek czerwca, kiedy ta zieleń aż kipi, kiedy ona jest niesłychanie intensywna. Na ogół malarze jakoś tak tego momentu unikają, uważają, że zieleń jest mało zróżnicowana, że najlepiej, najciekawiej wygląda tak pod jesień, kiedy pojawiają się jakieś żółcie, pomarańcze. A mnie zależało na tym, żeby właśnie ukazać ten moment i tak jak patrzyłem na to, co tutaj wisi na ścianie, to wydaje mi się, że to mi się w pełni udało. Te moje prace bardzo dobrze wyglądają w tej galerii. Ona ma takie pełne oświetlenie. Ja już je pokazywałem w różnych miejscach, ale tutaj wyglądają zdecydowanie najlepiej.
Dniach Kultury Chrześcijańskiej Białogard 2010. Przypomnę, że wystawa dostępna będzie.
Różem w swoich następnych pracach jakoś połączyć. Bardzo prosimy. <laughs> To nietypowy zestaw i życzymy sukcesów, dalszych inwencji i wszelkich, że tak powiem, możliwości.
Dziękuję bardzo. Staram się łączyć, staram cały czas.
Pamiątka, muszę zdjęcie, a widać właśnie zieleń.
Dziękuję bardzo.